Jak zrobić taką bajerancką sałatkę, żeby zaskoczyć wszystkich gości na imprezie? Ano tak, zostań i zobacz! Zaczynam od tego, że umyję sałatę. Umyję tą wierzchnię liście, zdejmuję ten jeden. Możesz poszarpać ręką, a możesz pokroić nożem, tak jak ja. Do tej sałaty będę potrzebował, ja potrzebuję dwa rodzaje sałat. Rukulę, tutaj mam już przygotowaną, i sałatę lodową. Ja mam
A jak się mówi, rukule czy rukole? Jak myślicie? Dajcie nam znać.
rukolę.
Jakiego słowa wy używacie? Bo ja się spotykam i rukola, i rukula.
Ja teraz szybko umyję, bo tutaj mam połowę główki, będę potrzebował. Szybko umyję i wracam do Was za chwilę. Sałatę mam już umytą, odsączoną i teraz przygotuję pozostałe składniki. Pokroję paprykę. Tu. Papryka jest gotowa, teraz biorę się za rzodkiewkę. Rzodkiewkę kroję na pół i w takie, o, takie kształty.
Pół księżyca.
Niech będzie, że pół księżyca. Rzodkiewka jest gotowa. Przekładam koło papryki na razie i biorę się za pomidorki. Ja będę używał pomidorów koktajlowych i kroję je tylko na pół. I pomidorki mamy zrobione. Teraz biorę się za awokado. Ja awokado tak nacinam po długości i tak skórka powinna ładnie schodzić. O. Ja awokado kroję, robię ćwiartkę i tak o. I tą połówkę też. W taki sposób. Teraz ogórek. Ja ogórek daję ze skórką. To są te mini ogórki. Kroję go na pół. I w takie półksiężyce też. I szczypiorek. Szczypiorek kroję na pół. I teraz takie talarki.
Wszystkie warzywa oczywiście wcześniej umyłem, żeby nie było. Cebuli nie daję, bo daję szczypiorek i to wystarczy. Półprodukty mam wszystkie przygotowane. Teraz biorę się za łączenie wszystkich składników. Zaczynam od sałaty. Tą sałatę mam pociętą, ale jeszcze ją trochę rozdrobnię. Będę kładł na przemian tak, rukulę lodową. Teraz kładę paprykę. Paprykę, teraz kładę ogórka.
Oczywiście kolejność nie ma znaczenia, ale ładnie wygląda.
Tak, tak. Tak jak ja to mówię zawsze prawie na każdym filmie, że najpierw jedzą oczy. Tak tutaj też to będzie piękna, kolorowa sałatka.
I smaczna.
I na pewno smaczna. Teraz daję rzodkiewkę. Tak, po całości. Teraz daję awokado. Też tak po całości. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, coraz ładniej. Teraz daję pomidorka. Teraz daję szczypiorek. Słuchajcie, ta sałatka wygląda, jakby na konkurs miała iść, taka ładna jest.
Piękna. Same zdrowe rzeczy.
Tak. Teraz daję czarne oliwki. Oliwki są bez pestek. Tak, w całości. I po całości też. Teraz daję pistację. Teraz daję orzechy nerkowca. Teraz daję parmezan, płatki parmezanu. I pozostaje ostatni składnik, zrobienie sosu do tej sałatki. Ja zrobię sos, który ostatnio bardzo, bardzo polubiłem, sos curry. Będę potrzebował do tego jogurt naturalny, sztuk raz.
Czyli 200 ml tego jogurtu było, bo ta mały jogurt.
Ten, tak, ten mały. 3 łyżki stołowe majonezu. Majonez po prostu można dać swój ulubiony. I 2 łyżeczki curry. I to wszystko teraz trzeba wymieszać dokładnie. I teraz polewamy sosem. I nasza sałatka jest gotowa. Życzę smacznego, miłych wrażeń smakowych.